Wchodzimy w no, taką drugą kluczową, kluczowy moment budowy linii szybkiego tramwaju do Mistrzejowic. Pierwszy to był, kiedy udało się spiąć tory w Mistrzejowicach, bo jakby od tamtej strony już można wjechać na tą nową linię tramwajową. No i teraz pora na ten kluczowy moment, czyli wpięcie K S T cztery do torowiska w ciągu Mogilska Jana Pawła drugiego. Te prace rozpoczną się w poniedziałek trzydziestego czerwca. No, siłą rzeczy niestety trzeba rozkopać to skrzyżowanie. Tutaj nie ma innego wyjścia, bo te, trzeba tam zamontować rozjazdy, trzeba w związku z tym wykorytować, jak to się ładnie mówi, tor pod te przyszłe szyny. No, w związku z tym te prace no, muszą zostać wykonane wtedy, kiedy tramwaje tam nie jeżdżą. Dlatego przez dwa miesiące tramwaje nie będą jeździć ulicą Mogilską i fragmentem Jana Pawła drugiego do pętli Wieczysta, ponieważ od drugiej strony, czyli od strony Ronda Czyżyńskiego, tramwaje będą mogły dojechać właśnie do pętli w Wieczysta. Natomiast na tym odcinku pomiędzy Rondem Mogilskim a właśnie pętlą Wieczysta będą, będzie funkcjonowała komunikacja zastępcza autobusowa. Natomiast jeśli chodzi o kierowców, to tutaj przejazd przez ulicę Mogilską Jana Pawła drugiego będzie możliwy, no przy czym na wysokości skrzyżowania z Meissnera i Lema będziemy do czynienia mieli z zawężeniem do jednego pasa ruchu, czyli ci, którzy jadą od strony Ronda Mogilskiego, będą zjeżdżać do jednego pasa ruchu, natomiast ci, którzy jadą od strony Ronda Czyżyńskiego, jakby przejadą na przeciwległy pas ruchu, tam będzie dla nich wyznaczony jeden pas ruchu, miną skrzyżowanie z Meissnera Lema i wrócą z powrotem na Mogilską już w tym dwupasowym wymiarze.